Dobrze, mojej albo mojej tamtej. Ładnie, bo tutaj było o, tak. Żeby sceneria była dobra, nie? O.
Pięknie. Kurwa, to będzie profesjonalna robota.
Nie? Kurwa, to czuję coraz cieplej.
Aż za profesjonalna jak na nas.
Jak na gruzy, nie? Chuj, Damian miał rację, jeszcze dobrze to sprzedał. <laughs> Tak? Gówno. Tak?
Dobra, Murawski, ty weź kamerę dzisiaj i będziesz nagrywał.
Ja jeszcze, kurwa, miałem przynieść tą łatę z tamtego garażu.
To weź. Się nagrywa.
Ja pierdola.
Co, jaki, gdzie, w jakim jesteś miejscu? Na te pytania odpowie ci Facebook. Kogo kamerować?
Łeb se kameruj, kurwa.
Ty, kurwa, rudy paździerzu.
Tylko Maciek, ona musi się trzymać prosto. I teraz widzisz, co nagrywasz.
O! No dobra.
Dobra, Rudy, wyjdź mnie stamtąd, bo już...
Co ty tu, kurwa, mieszasz? Klej szereka, kurwa, czy co? <laughs>
Czekaj, czekaj, bo tu kurwa mnie pod Steve'ka pomalujesz.
Ej, nie rób, bo wyjebiesz w ten.
Kleja.
Ale kurwa, tu jest ciepło, ty.
Nie? Mi też nie.
Ja zaraz się kurwa rozpalę.
A muszę się rozebuć, bo żem się kurwa spompował jak...
Co?
Czy to coś nowego dla was?
Ty, no dalej, bo mi juksu uschnie, kurwa.
Aha, bo kurwa to mów, ty, że masz już rozrobione.
No? Nakładaj pan. Pokaż, jak pan nakładasz.
Kurwa.
Nie patrz na to, bo to jest chujowo.
Mi tu folii nie starczy ty teraz.
Klej szereka. A czemu takie zielone?
To jest z włóknem szklanym.
Aha, już od razu?
Co od razu? No kurwa, pierw taką się kładzie.
Jak? To każdy... Aha, no ale jak zielona, kurwa?
No.
A to ci, to żeś mi to inną kładł.
Aha.
No bo ty miałeś wykończeniową od razu prosto.
Bo ty tam kurwa te twoje pety to
Aha. A
Czekaj, wyjdź kurwa,
nie mają.
co za chuj, a dla mnie kurwa by...
wyjdź. Ale do...
No ja wiem, bo chciałem to pokazać, żeby zobaczyli widzowie.
Czy umiesz?
No, a teraz już się wyłączyła, jest chuj. Jak ją włączyć, żeby wiesz, żebym cały czas widział ten...
Nie da się widzieć tak cały czas.
A, no to chuj, no, to będę widział i tak.
Na pałę musisz nagrywać.
Na pałę, no. Co, jak i gdzie, w jakim jesteś miejscu, na te pytania odpowie ci Facebook.
O Jezu, idę. Ty, może jakąś pizzę zamówię, co? Bo ja nic jadłem.
Czy ty ją chujałeś?
Poniedziałek, właśnie chciałem kurwa to wam zaproponować.
Aj, kurwa.
Poniedziałek. W jakim jesteś miejscu teraz tutaj? To nic nie będzie widać w ogóle, że to było robione. Nie?
Ale ty, może na czarno mogliśmy całą jebnąć, co?
Widzę w komentarzach, jak będzie pisane, że chujowa szpachla nałożona, nie?
Nie? A nie? A chuj wam w dupę wy kurwy pedały jebane, co tam komentujecie te zjebane komentarze. Frajerzy jebani, kurwa.
Weź jeszcze swój łeb nagraj, kurwa, łysy.
Kurwa! Nagraj mnie, kurwa, bo zaraz wybuchnę normalnie.
Dawaj, dawaj, jedziesz.
Kurwa!
Jedziesz, koleś.
Skurwysyny jebane jestem, kurwa. Nabuzowany, kurwa, zobaczcie. Siłowni, kurwa. I kurwa.
No jak miał ten kurwa z tego, z blok ekipy kurwa.
Spacon.
Spacon jestem teraz, kurwa.
Ty taki mądry jak on jesteś, widzę.
No. Dobra, daj mi tą kamerę, kurwa tu.
Masz, kameruj, bo ja idę po ten. Po płachtę dla byka. Ale jest luks, co?
Ale zajebiście to pachnie, kurwa. Nie?
No, można się kurwa.
Pachnie zajebiście, ty, mi to jest zajebisty zapach.
Dwie godziny pośpisz i wieczorem wtedy kurwa po dłużej.
Nie możesz, no.
Ja tak mam często, nie? A jeszcze wiesz, jak na zmiany, to w ogóle tak jebie do spania.
No. System kurwa.
Nie wiem, co tu jeszcze zabezpieczyć. Reszta już chuj tam, nie? W bagażniku to tam... Jebane to.
A kiedy ją malujecie?
Jutro.
No jak jutro się uda, nie? To by było dobrze.
Malujecie? Patrz, powiedział ci, nie chce nam pomóc.
A, co za kuta spierdolone, co?
A co ja kurwa mam trzymać pędzel? Ja raczej ten trzymać pistolet?
Wąs trzeba trzymać.
Więc przyjadę zobaczyć przecież, nie? Ale to cię nic wam tam... Będę kurwa... Picassował tu do chuja.
Picasso. Ty może pojedziemy po jakieś picie, co?
Kurwa czuję się jak kurwa w survivalu jakimś takim. Kurwa mega. Patrz kurwa, zapomniałem tematu, no. To było... Jaki mieliśmy temat? Aha, jakieś ten wyjazdy.
No, wyjazd, no. Idę to... A żeś się kurwa spompował, gość.
Ale tak... W tym... Nie? Jeszcze środa, czwartek, Szczecinek. Co ty kurwa teraz? Baranie. Kurwa chciałeś to puchnąć?
Ja już się ze śmiechu.
Chciałeś puchnąć tu kurwa?
Tak lekko. Ale jest luks, nie? Ja jestem zadowolony.
Kurwa, pedelu.
Kurwa, korek.
Tam puchnij. O.
Kurwa, nie to lepiej to folię nie. Tylko chuj strzeli.
Teraz się nagrywa.
O kurwa, a nie? A jo. Dobra, chuj tam, nie idzie tak zdemontować.
No. Dobra, to... No, zjedzmy sobie frytko.
O, poszło.
O!
Dobra, starczy.
Dobre te swojskie frytki. Mm. O Jezu. Drożdżówka. Taka sama jest ten, nie do drzewa ogólnie szpachel.
Jo?
Szpachla raczej. Do drzewa takiego samego koloru jest. Znaczy no chuj wie jakie tam sobie wybierzesz kurwa, nie? Jesion kurwa, sosna.
No ta już lepsza będzie, ona jest taka jakaś... Kapitan Hak. <laughs> Ja pierdolę, coś odjebał, kurwa, żulu! Ty jak ja mam kurwa łokieć na tym? Znaczy ketchup na łokciu. Kurwa mać, nowe spodnie mama mi wyprała. Ja pierdolę. I znowu do prania i wtedy mama powie: ty chuju, codziennie spodnie kurwa ci piorę. Aś, kurwa mać.
Musisz przelatać mi.
To chuj już teraz kurwa. Aj, kurwa jebana.
Kurwa, no pięknie będzie, nie?
Tam tego z przodu chyba nie nagrywaj lepiej. Murej mówił, że wpadnie.
Jo?
Pomalowałem podkładem, nie? I wtedy do mnie dzwoniłeś, nie? To ja ogólnie spałem, bo tak mnie pojebało, chłopie, po tym.
Jo.
Bo nic nie robimy już, co?
No już nie ma co, nie? Ogólnie.
No i jest gites, nie? Jutro ją rozkleję.
Kurwa, te przejścia są tak chujowo zrobione.
Chuj, tam wodnym i polerkę i tyle, nie?
Jo, chuj tam.
Ręką zrobię polerkę i chuj. W tych miejscach, w przejściach zrobię polerkę, wiesz, ręką i tyle. Jebać tu do pieca jeszcze, żeby tu było ciepło?
Możesz, no. Szybciej wyschnie, nie? Ale mordo to już jest prawie suche.
Jo?
Day 4.
O kurwa, za mało gazu dałem.
No. Pa, pa, pa. O Jezus, oje. Uratował ty. Kurwa.
Kurwa.
Pa, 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 pa.
O, co oni odpierdalają?
Ja, pa, pa.
O kurwa!
Ale mu się udało, ty.
Nagra...
Ja, mam to nagrane. A ten z szyberdaku nie wypadł, kurwa?
Ja was kurwa nie wierzę! No na pewno! Czekaj, wypchamy, teraz pójdzie, nie?
Bo ta BMK już może nie być nigdy taka cała, to może dzisiaj ją ogramy, co? Jak ona wygląda po spawaniu, kurwa. To jest luks.
To się coś ściągnie.
Kurwa, progi podpadały.
No progi to jest masakra, ci powiem.
Ale ćwiarteczka elegancko, nawet nie widać różnicy w lakierze, zobacz.
Nie, elegancko wyszło. Tak jakoś dziwnie w garażu wyglądało, nie? Chodzimy do samochodu, co?
No!
Bo zimno.
Jo, zimno ci?
O kurde.
Trochę bez też dostała.